W kolejnym materiale przedstawimy możliwości zmian przebarwień obrazu za pomocą niedocenianej opcji wariacje. Za jej pomocą możemy również zmieniać nasycenie kolorów, jak i dokonywać zmian w obszarze świateł i cieni. Przede wszystkim mamy możliwość podglądu grupy efektów zmian, jakie możemy zastosować na obrazie. Wybieramy z menu Obrazek, Dopasuj, Wariacje. W wyświetlonym oknie dialogowym w lewym górnym rogu mamy widoczne dwa podglądy. Pierwszy, o nazwie oryginalny, pokazuje obraz bazowy bez zmian na obrazie. Podgląd aktualny wybór informuje nas o wszystkich zastosowanych przebarwieniach i efekcie końcowym, jaki uzyskamy. W górnej części znajdują się opcje pozwalające na wybór bezpośrednio w cieniach, powodując zmiany w najciemniejszych kolorach obrazu, półcieniach, powodując zmiany w kolorach średniej jasności, świateł, powodując zmiany w najjaśniejszych barwach obrazu oraz nasycenia, powodując zmniejszenie lub zwiększenie nasycenia barw. Najczęstszym zastosowaniem korekty barw na obrazie jest użycie półcieni. Dolna podziałka, posiadająca parametr drobne i grube, służy dopasowaniu intensywności przebarwienia. Tak jak wskazuje nazwa, pierwsza daje minimalne, druga maksymalne przebarwienia w obrazie. W moim przykładzie ustawię jedną podziałkę od środka skali. Parametr pokaż odcinanie informuje nas o przesunięciach barw, których nie jesteśmy w stanie odwzorować podczas drukowania. Aby to zobrazować, przejdziemy do cieni i przesuniemy wartość grube do końca. W środkowej części okna dialogowego wariacje mamy zobrazowane miniatury odmian kolorystycznych. W przypadku wyboru dowolnej z nich uzyskamy przesunięcie charakterystyki barwnej obrazu, a rezultaty tego przesunięcia obserwujemy w poglądzie aktualny wybór. W moim przykładzie wybiorę więcej żółtego. Jeżeli aktualny wybór zmiany przebarwień nie spełnia naszych oczekiwań, zawsze możemy go resetować, klikając podgląd oryginalny. Przywrócę więcej żółci.
W prawej części okna dialogowego Wariacje mamy możliwość wyboru rozjaśnienia lub przyciemnienia całego obrazu. Służą do tego parametry jaśniej i ciemniej. Te dwa parametry działają podobnie jak okno dialogowe poziomy. W moim przykładzie wybiorę parametr ciemniej. W podglądzie aktualny wybór mamy zobrazowany efekt końcowy. Jeżeli jest on do zaakceptowania, klikamy OK. Zastosowanie okna dialogowego Wariacje daje szybkie i dobre rezultaty zmiany barw na obrazie. Nie jest ono skomplikowane i pozwala na korygowanie zdjęcia przez zdominowany jeden kolor lub tworzyć jedno przebarwienie wybranego koloru na obrazie, jak zaprezentowałem w moim przykładzie.